Szanowni Państwo, kłaniam się, sołtys sołectwa Ostrowin, JakubCzubak. Gościmy dzisiaj w naszej miejscowości pana Wiesława Skrobota. Jestem bardzo zaszczycony. Myślę, że wszyscy z nas, mieszkańców, jesteśmy zaszczyceni taką osobą, że taką osobę możemy u nas gościć. Pan doktor jest bardzo aktywny tutaj w rejonie Ostródy, w rejonie Iławy, działacz tutaj właśnie w naszej okolicy, historyk, archeolog, osoba rozpoznawalna, bardzo dobrze znana. Tym bardziej bardzo się cieszę, że zgodził się Pan u nas w Ostrowinie dzisiaj wygłosić swój wykład i z góry za to od razu dziękuję. Szanowni Państwo, jak dobrze wiecie, świętowanie niepodległości co roku w Ostrowinie stało się już jakąś taką naszą młodą tradycją. W tym roku było to nie lada wyzwanie, aby zorganizować jakieś obchody tego święta. Tym bardziej jestem bardzo zadowolony, bardzo się cieszę, że faktycznie udało nam się to zrobić poprzez taką transmisję internetową. No i drodzy Państwo, życzę wszystkim wszystkiego dobrego w ten wspaniały dla nas dzień. Doceńmy to, co mamy tutaj, prawda, bo możemy świętować naszą niepodległość tutaj, możemy ją docenić tutaj, w tej naszej małej ojczyźnie, prawda, pod naszymi nogami, nasze jeziora, nasze lasy, nasza mała ojczyzna Ostrowin. Zatem, Szanowni Państwo, zapraszam do wysłuchania wykładu. Dziękuję bardzo.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Cieszę się, że jestem w Ostrowinie. Kiedyś odwiedzałem tę miejscowość, jeszcze będąc pracownikiem Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków. A dzisiaj z zupełnie innej okazji. Ta miejscowość jest wyjątkowa, jej historia jest wyjątkowa i ta okazja, okazja sto drugiej rocznicy odzyskania niepodległości przez Polskę jest też takim momentem, aby odnieść się do pewnego kontekstu regionalnego, ponieważ no, żyjemy dzisiaj w Polsce, Mazury są częścią naszego państwa, ale historia tego skrawka ziemi jest skomplikowana, jest wyjątkowa. Rozważania na ten temat snujemy już w zasadzie od roku dwa tysiące osiemnastego, od rocznicy stulecia odzyskania niepodległości. W tym roku ten Temat jest też bardzo nośny, ponieważ obchodzimy stulecie plebiscytu na Warmii i Mazurach. Zatem jest to okazja do tego, aby odnieść się do pewnego kontekstu regionalnego Święta Niepodległości. Wszyscy dzisiaj w Polsce rozmawiamy i czcimy pamięć takich osób jak Józef Piłsudski, jak Wincenty Witos, jak Ignacy Paderewski, jak Roman Dmowski. Natomiast bardzo często zapomina się o tym, że tutaj na tej specjalnej ziemi odbywały się też różnego rodzaju działania i że ludność, która tu zamieszkiwała, podlegała bardzo skomplikowanym procesom społeczno-kulturowym. Dlatego też to dzisiejsze spotkanie z Państwem chciałem zatytułować Polska niepodległość, mazurskie dylematy, rozważania na stulecie narodowego przełomu. Otóż no, wiadomo, iż tym podmiotem społeczno-kulturowym, który był głównym aktorem tych przemian, jakie tutaj następowały ponad sto lat temu, to byli, to byli Mazurzy. I chciałbym się troszeczkę skupić właśnie na tej, na tej nacji, na tym, na tym narodzie, można powiedzieć, ponieważ taka formuła kształtowania tego nowego spojrzenia na mieszkańców tej ziemi miała wówczas miejsce, była przedmiotem bardzo wielkich aktywności. Jako motto do tego dzisiejszego spotkania z Państwem chciałbym przytoczyć cytat z pracy doktorskiej Adolfa Szymańskiego, jednego z bardzo aktywnych działaczy na rzecz mazurskości. On w swojej pracy doktorskiej zatytułowanej Die wirtschaftliche Lage der Masuren in Ostpreußen z tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku napisał, że główne cechy charakterystyczne Mazurów to ich polskie pochodzenie i zwyczaje, niemiecka tradycja, polskie nazwiska i niemieckie imiona, polski język i niemieckie pismo, polskie przysłowia i niemieckie pieśni, słowiańska religijność i ewangelickie wyznanie. Także ten cytat bardzo konkretnie pokazuje, że Mazur to nie do końca Polak, to nie do końca Niemiec, to właśnie ktoś, kto żyje na pograniczu tych dwóch światów i kulturowych, i społecznych, uwikłany w bardzo skomplikowane procesy historyczne. I właśnie ludziom, którzy posiadali taką charakterystykę, przyszło zmierzyć się z tą nową rzeczywistością, jaka zastała ich właśnie sto, sto dwa lata temu.
Trzeba mieć świadomość tego, że w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym w ośmiu Mazurach, powiatach mazurskich, w powiecie ostródzkim, nidzickim, szczycieńskim, mrągowskim, piskim, giżyckim, ełckim i oleckim, żyło około, tak się szacuje, od trzystu pięćdziesięciu do pięciuset tysięcy ludności etnicznie polskiej. Etnicznie polskiej, no, czyli takiej, którą możemy nazywać mazurską. W miastach żyło pięćdziesiąt pięć procent Mazurów, czterdzieści pięć procent Niemców. Z kolei na wsiach aż osiemdziesiąt sześć procent to byli Mazurzy, natomiast czternaście procent to byli, to byli Niemcy. Czyli ta przewaga ludności mazurskiej była tutaj zdecydowana. Trzeba mieć też świadomość tego, że wyznanie, religia mieszkańców tych ziem to byli ewangelicy. To byli ewangelicy, oni wyznawali, byli ewangelikami unijnymi w przewadze i było to około czterystu dwudziestu tysięcy pięciuset osób. Natomiast katolicy stanowili zaledwie trzydzieści tysięcy pięćset osób. Zatem ten Mazur to był przede wszystkim ewangelik. W momencie, kiedy nastąpiły ustalenia traktatu, traktatu wersalskiego i kiedy część dawnych Prus Wschodnich uzyskała zupełnie inną przynależność państwową, tak się stało z obwodem kłajpedzkim na terenie Litwy, tak się też stało z Działdowszczyzną. I wtedy takim, powiedziałbym, papierkiem lakmusowym tego, jak będą traktowani Mazurzy, był tu w naszej okolicy problem, problem Działdowszczyzny. I o tym będę chciał Państwu tutaj szerzej opowiedzieć. Otóż w momencie, kiedy te ustalenia traktatu wersalskiego wprowadziły zasadę plebiscytu, który miał być przeprowadzony w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, to Działdowszczyzna już na początku roku tysiąc dziewięćset dwudziestego bez plebiscytu została przyłączona do, do państwa polskiego. Działdowszczyzna to była południowa część dawnego powiatu nidzickiego i w takiej formule okrojonej została włączona, a potem dołączono do tego kilka gmin wokół Lidzbarka Welckiego, jak również część gmin z dawnego powiatu, z dawnego powiatu brodnickiego. Całość włączono do województwa pomorskiego ze stolicą w Toruniu. Otóż te losy mieszkańców Działdowszczyzny, w wielkiej przewadze charakteryzujące się niemieckim stylem kulturowym, no były, były bardzo skomplikowane, bardzo trudne. Jako się rzekło, tych Mazurów, tak opisanych, jak to na początku zacytowałem od Adolfa Szymańskiego, były bardzo, bardzo trudne, więc oni pozostawieni sobie postanowili w jakimś sensie pomóc sami sobie, żeby odnaleźć się w tej skomplikowanej dla nich, dla nich rzeczywistości. Swego rodzaju byli takimi Mohikanami, którzy no, odcięci od wielusetletniej tradycji harmonijnego życia w ramach państwa niemieckiego musieli poszukać zupełnie nowej, nowej drogi. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym była jeszcze sytuacja o tyle skomplikowana, że był to czas, kiedy po wkroczeniu na początku stycznia, siedemnastego stycznia dokładnie tysiąc dziewięćset dwudziestego roku wojsk polskich do Działdowa, to były wojska pod dowództwem generała Hallera, one też musiały stanąć wobec bardzo skomplikowanej sytuacji, bo trzeba mieć świadomość tego, że był to czas też i bitwy, bitwy warszawskiej, która w sierpniu nastąpiła i w sierpniu, dokładnie trzynastego sierpnia, Działdowo zajęły oddziały radzieckie, wojska rosyjskie. W związku z tym ten okres od stycznia do sierpnia, zamiast być przeznaczonym na czas harmonijnego dostosowywania warunków życia Mazurów w nowej polskiej rzeczywistości, był napiętnowany też swego rodzaju takim, takimi napięciami narodowymi o podłożu, podłożu społecznym. Aczkolwiek Rosjanie bardzo krótko byli w Działdowie, bo już dwudziestego pierwszego sierpnia opuścili to miasto i ponownie zostało to Działdowo zajęte przez, przez wojska polskie, to atmosfera, jaka panowała w tym, w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku na terenie Działdowszczyzny, była bardzo trudna i skomplikowana. Trzeba mieć też świadomość tego, że te procesy, jakie zachodziły na terenie Działdowszczyzny, związane z problematyką ludu mazurskiego, one nie ograniczały się tylko i wyłącznie do tego fragmentu dawnych Prus Wschodnich. Otóż problematyka mazurska była obecna wszędzie. I już w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim powstało coś na kształt takiej, takiej formuły stowarzyszenia, formuły być może nawet i w jakimś sensie partii politycznej, jednak o podłożu socjalnym. Nazywało się to Samopomoc Mazurska.
Liczyła ona około sześciu tysięcy członków, jednakże ponieważ były to próby oddolne, pozbawione liderów, więc dosyć szybko to, ta organizacja uległa rozproszeniu. Jednakże była ona początkiem czegoś, co potem stało się podłożem zawiązania Związku Mazurskiego. Związek Mazurski zaczął się w Ełku. W Ełku w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku właśnie kupiec Adolf Szymańczyk, jak też Gustaw Sawicki. To jest postać też specjalna, istotna, ponieważ był to syn założyciela Mazurskiej Partii Ludowej, czyli też jakby w jakimś sensie no, już z domu wyniósł pewne nastawienie aktywności w kierunku ochrony, ochrony praw ludu mazurskiego. I oni obaj, właśnie ów Adolf Szymańczyk i Gustaw Sawicki, zawiązali pierwociny tego Związku Mazurskiego, który, ponieważ no, były bardzo duże problemy z organizacją tego ruchu na terenie, na terenie Prus Wschodnich, więc siedzibę tego ruchu przeniesiono do, do Berlina. Do Berlina, a potem również do Zagłębia Ruhry. Trzeba mieć świadomość tego, że Zagłębie Ruhry było miejscem, gdzie w okresie jeszcze przed pierwszą wojną światową i później już w trakcie tego, tego okresu powojennego, to był obszar potężnej emigracji Mazurów, którzy tam poszukiwali nowego, nowego sensu życia, nowego miejsca do, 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 do zakładania rodzin, do tego, aby móc godnie żyć. I tam właśnie Związek Mazurski dosyć mocno znalazł swoje umocowanie w dawnych mieszkańcach Prus, Prus Wschodnich. Związek Mazurski próbował stworzyć coś, co byłoby formułą do przezwyciężenia tej presji, jaka wynikała z niechęci Niemców, ale też i z nieumiejętności nowych gospodarzy Działdowszczyzny do tego, aby, aby przyjąć Mazurów i żeby ich uznać jako, jako zupełnie oddzielną nację. Był to, był to bardzo poważny problem. Problemem było również to, że na teren Działdowszczyzny ściągnięto, chcąc w jakiś sposób spolonizować poprzez nakłonienie do zmiany wyznania tak zwanych Cieszyniaków. Cieszyniacy, oni spod Cieszyna przybyli tutaj jako ewangelicy augsburscy, czyli ci, którzy byli no, luteranami. I to powodowało konflikty. Trzeba mieć świadomość też tego, że również próbowano polonizować tych Mazurów poprzez przekonywanie do przechodzenia, do konwersji na religię katolicką. Wywoływało to bardzo wiele konfliktów natury, natury właśnie społecznej, natury kulturowej i opór przeciwko polskim gospodarzom. Trzeba przyznać, że to, iż Działdowszczyzna dostała się pod, weszła w granice Polski, nie było do końca przygotowane. Nawet taka postać jak Emilia Sukertowa-Biedrawina, która jest bardzo zasłużoną osobą dla właśnie tworzenia nowych struktur polskich na terenie Działdowszczyzny i w ogóle na terenie tutaj części Prus Wschodnich, nie do końca była przygotowana do tego, aby w sposób pokojowy i w sposób taki bardzo harmonijny przekonać Mazurów do tego, iż rzeczywiście to, że są z pochodzenia Polakami, to tak naprawdę wychowani przez całe pokolenia w strukturach państwa niemieckiego nie są gotowi do tego, żeby stać się stuprocentowymi Polakami, takimi jak, jak ci z kongresówki. Więc był to bardzo, bardzo poważny i skomplikowany problem. Postacią, która bardzo mocno się zarysowała i która była bardzo istotna w procesie dochodzenia do, do tej mazurskości, był Kurt Obitz. Kurt Obitz to aktywny członek Związku Mazurów w Berlinie. On właśnie był tam też i redaktorem naczelnym pisma wydawanego przez Związek Mazurów, pisma nazywanego Cech. Był tym redaktorem naczelnym w latach tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym i trzydziestym pierwszym i był tak naprawdę jednym z autorów, być może nawet głównym autorem memoriału Związku Mazurów, który, który został ogłoszony na ramach pisma Cech w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku. I jednym z zapisów tego memoriału, tutaj zacytuję, było takie zdanie: jesteśmy Mazurami, to znaczy w obrębie niemieckiego narodu państwowego osobnym narodem z własnymi przymiotami dziedziczonymi od pradawnych polskich pokoleń. Mazurskość jest to dumne przekonanie o naszej swoistości. Proszę zwrócić uwagę, tu jest podkreślenie tych dwóch wątków, polskość i niemieckość, czyli że jest to coś nowego, czyli nie jest to ani Nie jest to postawa kompromisowa, tylko mająca charakter zupełnie nowej jakości. Czyli że Kurt Obitz wskazuje na to, że ta swoistość jest nową jakością, jest wartością, którą powinni uznać i Polacy, i Niemcy. No niestety Niemcy w jakimś sensie właściwie, no, kolokwialnie mówiąc, temat odpuścili. Natomiast Polacy próbowali za wszelką cenę tych Mazurów polonizować. Wielu z nich się właśnie zniechęciło, wyjeżdżało, opuszczało te strony rodzinne, natomiast wielu też się organizowało i no, powstawał bardzo duży konflikt, który przeradzał się bardzo często też i we wrogość. Jednym słowem, konkluzja jest taka, że wielu Mazurów zniechęcało się, ale może nie tyle do polskości, bo w końcu oni mieli poczucie tej swojej etnicznej przynależności do narodu polskiego, ale zniechęcali się do państwa polskiego, ponieważ to państwo nie potrafiło znaleźć skutecznych środków na pozyskanie tej ludności. O tym y, mówił bardzo często Karol Małek, który, zresztą jego rodzina Małków była też bardzo aktywnie zaangażowana właśnie w ten cały proces y, poszukiwania drogi do pozyskania Mazurów do, do, do tego, żeby brali aktywny udział w rozwoju państwa, państwa polskiego i społeczeństwa polskiego. I to jest ten problem właśnie, który stanął u źródeł tego, iż kiedy Związek Mazurski, ten, który został założony już tam w Ełku w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku i przeniesiona jego aktywność na teren właściwego państwa niemieckiego, do Berlina i do Zagłębia Ruhry, no, przeżywał swój kryzys. I w momencie, kiedy Kurt Obitz pojawił się na Działdowszczyźnie, bo on właśnie został też tutaj pozyskany, zresztą sam usiłował tutaj stworzyć jakieś nowe możliwości funkcjonowania i wytworzenia, że tak powiem, nowej, nowej platformy do porozumienia z Polakami, ale żądał uznania Mazurów za odrębną, odrębną nację. Zresztą napisał też taką publikację Dzieje Ludu Mazurskiego, która została wydana przez moją Bibliotekę Mazurską, przez wydawnictwo Retman. I jeśli ktoś ma ochotę, to zachęcam do tego, aby się zapoznał z tą publikacją, ponieważ Obitz w sposób bardzo komplementarny wykładał to swoje poczucie odrębności ludu mazurskiego. Być może gdyby była, była platforma mniejszego konfliktu niż taki, jaki powstał między Obitzem a Emilią Suchertową Biedrawiną, doszłoby do, do tego, że rzeczywiście ten proces uznania mazurskości zakończyłby się sukcesem. No ale tu też w dużym stopniu, no tak niechlubnie zasłużył się też i wojewoda pomorski, który stawiał bardzo wiele takich właśnie kategorycznych warunków, które miały nakazać polonizację, polonizację Mazurów, co oczywiście skończyło się znowu wzrostem tej wrogości Mazurów w stosunku do, do Polaków. I oczywiście to wydało swoje bardzo gorzkie i bardzo dramatyczne owoce u progu drugiej wojny światowej. No ale dzisiaj nie temu jest nasze to spotkanie poświęcone. Generalnie trzeba mieć świadomość tego, że w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku doszło do ponownego podjęcia tej kwestii mazurskości. Powstał tak zwany drugi Związek Mazurów, który został zawiązany osiemnastego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku. I wspomniany już przeze mnie Adolf Szymański, autor owej definicji mazurskości, którą, którą określił w swojej pracy doktorskiej, tak podczas spotkania tego inauguracyjnego drugiego Związku Mazurów powiedział. Władze polskie traktują Mazurów tak samo lub jeszcze gorzej niż Niemcy, dążąc do zlikwidowania ludności mazurskiej jako takiej, widząc w Mazurach tylko podatników i robotników, upośledzając ich na każdym kroku. Jednym słowem, ten proces, który wydawałoby się powinien iść ku lepszemu, który się zaczął w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym, w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku nadal był nierozwiązany, wręcz przeciwnie, narastało to rozżalenie, to, że mimo iż Polska przygarnęła w wyniku postanowień procesu traktatu wersalskiego część Działdowszczyzny do swojego państwa, to nie potrafiło, nie potrafiło to państwo w sposób właściwy z tymi mieszkańcami, którzy tutaj od wieków żyli, zawiązali różne więzi społeczne, gospodarcze, postępować. To jest swego rodzaju taki dramat. Ja postanowiłem Państwu o tym dzisiaj opowiedzieć, ponieważ ta nasza polska niepodległość, ta rocznica bardzo wyjątkowa, sto dwa lata od jej odzyskania, no jest okazją do świętowania. Ale wydaje mi się, że jest to też czas po to, aby podejmować pewną pogłębioną refleksję. Szczególnie tutaj, na tej ziemi, która jest bardzo wyjątkowa, pod wieloma względami. My ciągle też traktujemy czasami te, tę ziemię jako taki taką trampolinę promocyjną, że mamy lasy, że mamy jeziora, że jesteśmy takim miejscem, do którego turyści powinni przyjeżdżać, a bardzo rzadko poświęcamy się refleksji tej, iż to my teraz kształtujemy tę przestrzeń, którą przedtem ci właśnie Mazurzy kształtowali przez całe setki lat. Tak jak to opisał Ernst Wichert w Dzieciach Jerominów, tak jak to opisał Siegfried Lenz w Muzeum Ziemi Ojczystej. Tak i my teraz kształtujemy tę ziemię i dlatego jest tam taka refleksja, czasem gorzka, w takich świątecznych dniach potrzebna. Ja kończąc to swoje dzisiejsze spotkanie z Państwem, chciałbym jeszcze taką, taki cytat przytoczyć, pochodzący z, z książki, no z dzieła życia pani profesor Antoniny Kłoskowskiej. To jest książka Kultury Narodowe u korzeni. Otóż ten cytat brzmi: koncepcja narodu państwowego nie jest równo, równoznaczna z pojęciem narodu obywatelskiego. Nie implikuje ona demokratycznego charakteru samorządu społeczeństwa. Dosyć trudne i skomplikowane zdanie, ale warto się nad jego treścią pochylić. Pomyśleć, że żyjemy w miejscu wyjątkowym, w czasach wyjątkowych i warto, aby refleksja pogłębiona była częścią naszego życia codziennego. A teraz pozostaje mi tylko życzyć świętowania tego wyjątkowego dnia. Dziękuję Państwu bardzo.